Andrzeju, sport uczy pokory, chwila radości, potem chwilę złości, no ale nie jest źle przecież.
No nie, nie jest źle. No i co? No.
Walczymy dalej. Czołowa dziesiątka, turniej czterech skoczni, to wszystko cały czas jest w twoich rękach.
No jak najbardziej. Może nie, no nie powiedziałbym, że jest chwila złości. No, taki lekki może zawód, no. Trochę nogę spięło, ale w kontynentalu bym się tego nie nauczył, tylko na takich większych imprezach. Także no, jakaś lekcja kolejna i po prostu no, wyciągnąć z tego wnioski i jedziemy dalej.
No właśnie, na czym polegał ten błąd, co poszło nie tak, bo wiesz, ja jestem laikiem, ja stoję 1500-900 metrów od zeskoku, ale tak na moje kaszubskie oko to tak coś dziwnie ten skok wyglądał po prostu w locie. O co tam chodziło?
Nie no, po prostu taka głowa dobrze, wszystko było w porządku, był taki luzik nawet, może tak nie do końca, bo chciało się dobrze skoczyć, ale jak już dojeżdżałem do progu, to noga już paliła, tak wiesz, że już tylko po prostu tak jakby cały chciałeś się odbić, a to głównie chodzi o to, żeby noga pchała. No i było odbicie, ale to było puste, to nie oddało, nie nakręciło, tylko po prostu poszło w nicość. O.
Mnie tak też czasem skurcz złapie gdzieś koło łydki, jak w sprzęgło muszę w samochodzie nacisnąć, to pewnie o to samo chodzi.
No, to samo, to samo.
<laughs> Trener jak podsumował twój start dzisiejszy?
Dobrze, rozmawiałem z nim i chodzi, no głównie chodzi o to, że po prostu bawię się tym. Staram się tym bawić i bawię się tym i myślę, że no, trzeba się uczyć. No. Chyba nikt by mi przed turniejem, jakby mi ktoś powiedział, że będę w ogóle kręcić się koło dziesiątki, no to bym go wyśmiał, co nie? A na ten moment jestem w dziesiątce, no to po prostu cieszę się, że jestem tu, gdzie jestem i będę robić dalej to, co mam założone i będę się starać daleko, no dobrze skakać.
Mimo błędu pewność siebie spodziewam się, że rośnie w związku z tym, że tak sobie radzisz na turnieju.
No to racja, to zepsułem skoka w 20 jestem, no to myślę, że tylko pewności mi dodaje i trzeba po prostu dalej podchodzić na spokojnie do kolejnych konkursów i będzie dobrze.
Przed Oberstdorfem posądzono was o inne zarażanie, ale trener Aleksander Pointner napisał, że Polacy zarażają, ale euforią. To jest coś niesamowitego, kiedy wybiegacie tam Kamila, prawie zgniatacie z radości, ale przyznam, że to wszystko tak pewnie taką aurę buduje, że trudno tutaj być smutnym, żeby się złościć na coś szczególnie.
No Kamil z Dawidem po raz kolejny walczą o Złotego Orła, ja z Piotrkiem o Złotego Bażanta, no to kurde, no. I idziemy łeb w łeb. Tu jest pierwszy i drugi, o Bażanta też jest pierwszy i drugi, no to widzisz.
Polskie tournée.
No, polskie tournée jest.
No i zarażacie euforią. Teraz będę jechał, to po prostu będę się śmiał od ucha do ucha.
No, to trzeba się śmiać i korzystać z życia.